No, Tygrys drugi to pod jakość grają.
O, coś tam w kuchni się sypie. Jakiś sztućce.
Rysiu z optyką?
Jo.
No to będzie Kalafiorando.
Nie, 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 nie. Not today. Po ostatnim trzy na trzy na ósemkach wziąłem to do serduszka.
Rafał Dzikeli siema Multi, zagrasz ze mną pierwszego lipca turniej dwa versus dwa na sześć o dziewiętnaście przecinek zero zero i jak mogę się z tobą skontaktować w sprawie turnieju, jak będziesz miał czas?
Ale stabilizator jest za obligację, to już wiesz.
Trzy złote i czterdzieści dwa grosze.
Yy, co ja robię? Halo, halo.
Ja to bym od razu wjechał dwoma isami trzy w kapa.
Zapomniałem.
Tak.
Tak? Dobra.
Szczególnie, że Tiger dwa kurna.
Kubek sto jeden siemka, pomożesz mi z wyborem komputera, żeby wot działał dobrze, ale w rozsądnej cenie cztery złote i sześćdziesiąt pięć groszy.
To ja w sumie mogę patrzeć wam to tu. Tego rogu. Potem się...
Albo możesz też stać tu i to patrzeć w sumie.
Tak? A no dobra. O kurde.
O.
No Rysiek na niego na pewno będzie miał picie, bo on jedzie po prostu przed siebie.
No. Mam. Teraz... Dobra, zaczynam strzelać. Aha. Pocisk.
Ja zrobiłem dwa na trzy.
Dobra.
Nie styk.
Powinienem skończyć tego I S A trzy. Dam jeszcze jedną pechę. Jak się nie dignę, to... Aha, peska mi powiedziała w ziemię, ładuję.
Chyba jednak naprowadzanie bierzesz od kolejnej bitwy. Oj, Rysio, Rysio.
Pestki były skupione. Możesz wejść na streama i zobaczyć.
Ale to nie chodzi o to, żebyś miał naprowadzanko. Ten is trzy K D jest, Kamil?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie, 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 nie.
Ja mam dwadzieścia sekund.
Teraz zero będzie. Teraz K D, K D, K D, K D.
dwadzieścia sekund mamy tam podjeżdżam.
Ja tygrysa skończę.
Jak się dobi tego I S A, no i nice. Dobra, pięknie.
I Z K D.
Okej. No za wrakiem.
Poczekaj, ja mogę zebrać i wyjedziemy, żebyś jakiegoś głupiego amoraka nie dostał.
Mhm.
Ale szalej.
<laughs> Właśnie widzę, jak Kamil tam na czas gra bardzo.
<laughs> No nie, bo ty po damage chodzi. Dobrze, multi. Nie ma. Mój. Dobra.
Tak?
No po prostu tutaj pojechać, tu i tu. A Rysiek musi zrobić otwarcie tego.
No dobra.
No.
I w razie czego uciekamy tu. Ale najlepiej byłoby zdjąć samą jedną.
Jak się nie będziemy od niej dingać. <laughs> Dobra, pozycja gamingowa. <laughs>
Dobra, musimy odbić Kamil w lewo na pewno.
No.
I w sumie ja pojadę już im tam na sześć. Jak będziecie z nimi tradować, to ja mogę ich w tyłek bić.
Musimy sfarmić. W bok.
Nie wiem, czy oni teraz nie będą przejeżdżać, wiecie?
Jak będą, no to dostanę.
No to musisz tam ogarnąć. O, na Samoa.
Dobra, to ich będę bił. Dobra.
Dwie.
To była jedno we mnie.
Ładuję.
Dostałeś?
Ja też dostałem jedną, ja też dostałem jedną z Ting.
Dostałeś. Dobra.
Weź wystrzelaj Samoa w dupa.
Ok.
Tylko tą siedemset staraj się.
Na siedemset.
Wiem, wiem, wiem. Telefon.
Mój.
Więcej nie dam w sumie, muszę dwa.
Ja dałem jedną jeszcze.
Dobra, nice. Dobra.
A ty byś się Rysiek nie mógł.
Nie możesz z tej strony zbijać?
No właśnie, od lewej.
No muszę, muszę, muszę.
My ci będziemy podświetlać, ale oni i tak będą mieli spota.
Zaraz tą nas tu zabiję. Dobra. Lew się na mnie patrzy.
Ładuję.
Lew strzelił.
Też ładuję.
Dobra. A P C R na tym czołgu są tak głupie, a A P ki dla cumek. O, dobra.
Każdy po fragu, widzę jak ładnie.
Piknie. Świeci, to wszystko reaguje ze sobą. Trujesz się. Kurde, trzy razy R miał być.
No, a ty byś może mózg kupił sobie w końcu. <laughs>
Nie, za, nie stać mnie.
No właśnie widzę.
Stary.
Kamil, hity czy apecerki?
Może Edex.
Ja pasery i objeżdżam tego Defendera.
A też apecery objeżdża.
O kurde, mam full A P C R, to jest nie fair.
Trzeba zarobić.
Dobra, to ja nie strzelam.
No, dwóch na dwóch ma być, tak?
Jo. I tak jest.
Ja takie bym dał dwa i pół.
Dobra. Dwa i pół. D- za wysoko mnie cenisz.
Ale jeszcze ja pół, Kamil jeden.
A. Kamil robi za dwóch.
No, niestety ktoś musi.
Difunda K D. O, co?
No to właśnie jest A M X pięćdziesiąt sto w starciu z I S M trzy.
No właśnie, wiem. Przekonałem się o tym ostatnio.
Trochę ostatnio się bardzo bałeś.
<laughs>
Tego Isa trzy aż za bardzo.
Cicho. Nikt nie musi.
Wjadą jak najszybciej na kapa według mnie.
Nie wiem.
Według mnie powinieneś zrobić otwarcie środka, a mnie zrobić pechę.
Może... Mhm.
No bo tylko w ten sposób wykorzystuję mobilność light. To jest jedyna taktyka, która wykorzystuje twoje tempo.
No to.
Żadne inne zagranie. Musisz wykryć setkę i my musimy ją sfarmić.
Setka... Setka pewnie przejedzie, bo oni są na jed... Oni są tu zrespieni.
No to Project, no, no to jak jadą tutaj, no to tym bardziej musisz od razu tutaj przejechać i zająć tę pozycję tutaj.
Mm.
No musisz reagować, no ty sobie wybrałeś to.
No wiem o tym.
Ziom.
No, za torami są.
No to przejdź przez kapa nawet, że to się wykryj.
Jest i trzy. Spota mam.
Tu, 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 tu jest coś, tu, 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 tu.
To tam nie jadę.
Pikujemy po I S A trzy?
No.
K D.
Progetto minus jeden. Setka minus jeden.
Skąd setka?
Setka tu. Progetto minus dwa. I ja pojadę aż tutaj.
Okej.
I sam mogę spotnąć, chcesz? Nie?
Eee,
Mm.
możesz spróbować. Jeżeli się cofa, to będę miał bicie. Ustawiłem się tak, żeby setka do mnie nie strzelała.
Jest is.
Nie mogę, nie mogę nic zrobić. Mogę zebrać co najwyżej.
No spróbuję to.
A oni, ten Progetto może tylko zbić, on musi podjechać jakoś tak i próbować was zbić, bo mamy też eskapa. Oni są trochę zamknięci.
Mhm. Kamil tam musi zaraz ich ładnie tego Isa trzeciego rozklepać.
Natomiast mnie setka będzie blokować, ja za dużo mu nie zrobię.
Tylko Progetto może do mnie podjechać i go... A go spotnę dopiero pewnie na ryju. Jest seta.
Nie, bo ja podświetlam Project jakby dojeżdżało.
Tak? Poświetlasz? O, super.
Jedziesz, Progetto, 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 Progetto u ciebie.
U ciebie jest. Jeden P H.
Nice.
Dwie, dwie będą zaraz, postaram się zrobić.
Nice.
Dwie dałem.
Dobra, no, no, nice multi. A, a, dobra.
Ja dałem jedną.
Powinieneś zabić go, Rysiek.
Tak, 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 wiem.
Tylko nie wyjedź pod setkę i pod Isa. I zmierzy we mnie.
Wiem, wiem.
I zmierzy w ciebie, Kamil. W ciebie mierzy Is.
Dobra, y, podpaliłem Progetto, podpaliłem.
Spoko.
Dobra, mamy to.
Nice. Ja dam dwie w Isa trzy za chwilę.
Dobra.
No i git, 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 git.
Jedna. Dwie na gąsce, ma perma.
Kurde. Okej. Dam mu pechę, pechę mu dam.
Daj mu pechę. Kończę go zaraz.
Kończysz?
Kończę za trzy sekundy.
Dobra. Jak nie skończysz tego... Aha, dobra, to nie mam bicia.
Dobity.
Okej, okej.
Kapuj, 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 kapuj.
Nice. Kapuję, kapuję.
Ja wjadę też.
Szczerze to myślałem, że oni coś lepszego zagrają.
Też myślałem.
Ale ten I S trzy na początku trochę nas tak...
Nie.
To, znaczy to, to nie było złe, ale to było takie... Jeszcze go zabiliście, lol.
No.
<laughs> Takie to było z tym I S trzy średnio opłacalne, ale on się wystraszył przez to bardzo potem już.
No, jak zobaczyłem, że Kali ma sześćset, to trochę mokro miałem.
Ale on też dostał mocno. Robisz ich, bierzesz ich!
Co robimy?
Dzisiaj siedemset golda. No, się nie śmiej. siedemset golda albo nie wychodzimy stąd.
Nie mam optyki.
Wyjąłeś?
No.
Jestem z ciebie dumny.
Ale ja z siebie nie.
Teraz by się przydała. <laughs>
No właśnie, o tym mówię.
Ja mam teoretycznie.
Ale chyba nie spotniesz.
Ale... To Karnawana to zależy jaki mam resp.
Nie no, setkę podświetlaj, co ty.
O.
<laughs>
I w sumie jak, jak zniszczycie tam murek, to ja będę mógł spotować tutaj jakby jechali tędy, tylko musicie murek jeden zniszczyć. No, nie, te, ten pośrodku, tutaj, tu, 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 tu. Widzisz, gdzie...
A, chodzi ci o to.
O, dokładnie.
Dojdziecie? Bo się boję jechać.
Jadę, jadę.
Dobra. Mogli przejechać, ale... Nie wiem, albo robią zielone. Chuj wie.
Dobra. Tu trzeba uważać, to są naprawdę...
Nie.
To mogą tak postawić na gąsce, że lipa.
No tak, oni... Oni mają taki firepower, że...
Bo się najbardziej boję podwójnej gąski. Czysto na razie. Czysto, patrzę środek. Czysto.
Jedynka czysta, bez spota jestem.
Tu czysto.
Podejdź bliżej, Rysiu.
Tu sprawdzam.
Wiem, jadę, jadę. Sprawdzałem, Kamil, czy, czy jedynka jest wolna.
Okienko patrzę. Czysto.
Dobra. Oni jakoś obiad grają.
No to musimy chyba sprawdzić też to, czy tam na plecy nie jadą.
Mhm.
A potem kapa
Patrzę środek.
A się zaraz boję.
zarzucić.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Ja się teraz boję, że... Oni tutaj networków nie zniszczyli, to jest coś na, na zielonym grane. Nic tu nie jest zniszczone.
No.
Nic.
Jadę na środek.
O kurde.
Znalazłem.
Jesteś safe?
Tak.
Ej, to ja postaram się tutaj stąd i, i spróbuję damage jakiś zrobić.
Nie mogą przejechać, są zablokowani. Są zablokowani.
Okej, dobra, dobra, dobra. To spróbuję jakiś damage zrobić. No,
Kernarvon.
Ja odcinam, żeby nie mogli uciec.
Nie wiem, jakbym pojechał tutaj, stąd i, i tą setkę zrobił? Bo ona jest...
Według mnie jest daleko. Według mnie powinieneś pojechać tędy i tu.
Ale ona, ale ona, ona jest, ona jest zamknięta przecież.
Tędy, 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 od tej strony, od tej
Tędy.
Dobra.
Od tej.
strony. I wtedy
Dlatego, że tutaj może
Dobra.
ze mną możesz pojechać.
być, po pierwsze, on może być tu ustawiony, mogą nas zraszować, będzie za daleko.
Już. Dobra.
My się nie obronimy.
A, a ta setka nadal nie mogła uciec, czy mogła uciec?
Nie mogła tu uciec, nie mogła.
Nie, nie mogła, bo multi ją tutaj, no, ona jest zamknięta. Jak ja tu wyjadę i tutaj nie będzie drugiej setki, to bym ją porobił od razu.
No ja z tobą mogę pojechać nawet.
Ale ty, to, Kamil, to spotujesz tu?
Nie?
Bo ona stąd...
Mogę to sprawdzić wam, poczekajcie, sprawdzę. Znalazłem setkę.
O, jest druga. Dobra.
No dobra.
Bo ona stąd może wyjechać, tutaj.
Minus jeden, minus jeden.
Dobra. A, fa-, dobra, fulla masz. Trzy minuty.
Zablokowałem tą setkę, ona jest jakby tak po środku. Czyli macie dwie, dwa czołgi, no to powinniście porobić.
Okej.
To raczej... Ona też nie może być sama, na pewno nie jest sama, więc oni tutaj są, musicie po prostu podjechać tutaj, połamać im te murki i, i tyle.
Jak chcemy podjeżdżać?
Tutaj są
No tu, gdzie ja jestem.
Tędy?
takie okienka fajne.
Ja bym się tutaj wychylił się.
Dobra.
Jest kar na lewo.
Ja, ja,
Gdzie mierzy?
Strzelił.
ja, ja ci...
Strzelił, on strzelił. Mocno.
jeden zero.
Dobra, e, robimy go.
Ja jeszcze jeden dam.
Dobra, w trupa strzeliłem.
Ja pod...
Setka jest przyblokowana ta z tyłu jak coś.
Dingnąłem się od setki.
Jak się cofnie, jak ją wyprzy...
No i mam, e, trzy pechy mam, trzy pechy mam.
Dobra.
Tylko, e, Kamil, we-, weź się przoduj fulla, prze-, przoduj się fulla i zrobimy tą setę, bo ja mam trzy pechy.
Ja jedną dam w tą setkę. A nie, nie dam.
Dobra?
No dobra.
Bo i teraz cię wsadzę.
Ona jedzie, ona jedzie. Inaczej.
No.
Ja dwie mam.
Traka ma, no i za zero trafiłem. Kurwa mać. Minus jeden.
O nie, zjebałem.
Minus dwa.
Ile masz, Rysiu, przeładowania?
trzydzieści pięć sekund, minus trzy. Multi skończy się? Minus cztery. O, nice, nice multi, zajebiście.
Proszę.
Dobra, ja się podniegałem, kurwa. Ale zajebiście. Dobra.
To też ładuję.
Próbuję go zblokować. Dobra, nice.
A, ta setka tutaj.
Dobra. Kurde, muzykę wyłączyłem.
Rysio, poprowadź nas do zwycięstwa.
Jazda, jazda.
Kurna, na pancerz gra.
Co to jedzie na blisko?
Co ona, co ona tu robi?
Jak to co? Na pancerz gra, da, daj je spokój.
Nie, nie przeskoczyłem, nie, nie, nie przeskoczyłem przez tory, bo to może być T S pięć i...
Fokus, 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 fokus. Fokus setka, fokus setka.
Wyjeżdżamy na nią po prostu?
Ding.
Ja się odbiłem dwa razy, ładuję.
No ja też.
dwa na trzy. Raz K D.
Ja raz ją strzelę, strzelę.
Progetto jest na torach.
Dobić ktoś?
Dobita.
Dobra, spotnę mam zaraz tory. Jak przodujecie, to się wychylę, dobra?
Ja mam pięćset H P.
No.
Bo dostałem od niej trzy szoty.
Ja mam full.
Rysiek widzę osiemset, dobra. No to Progetto potrzebuje trzy strzały, aby zdjąć mnie, a Rysia to, to też dużo.
No.
Mi się wydaje, że to S pięć przejechało już.
Tak, przejechało, przejechało.
Najgorsze. No według mnie Rysiek powinieneś podjechać tutaj.
Ile macie pestek?
No, podejdź bliżej torów.
No, przecież ci nie zabije tam, kurna, co ty.
No dobra. No ale, no nie wiem, ja chciałem, żeby się przeładowali, nie chciałem tak wyjeżdżać, bo...
No, jesteśmy przeładowani.
Ty... No to...
Już dawno, kurna, czekamy na spota.
No to git. Macie. I to jest pięć jest.
No nie. Ładuję.
Dobra.
Po dwa. No zaraz go dobijemy, no zaraz.
Kończycie? Dobra. No nie, w sumie to ja też mogę spikować. Dobra.
To jest pięć na pancerz gra.
Dobra, jedziemy trzy, jedziemy triple capa i nie chcę się go zabijać.
Ciekawe, czy będzie jechał.
Jedź.
Powodzenia przy... O kurde, kto przebił?
Obaj.
Obaj.
O kurde, jakie skillowe grajki. Zobaczymy. O! Kurde. Rozwaliłem samochód. Ale dobry. Ja go dam na traku. A nie, nie dam, bo nie przebije.
K D.
Piotrek chce odpalić sklep z koszulkami? Co? Dobra.
To ja powiem szczerze, że nie, się cieszę, że nie wzięliśmy setek.
No.
Mhm.
Setki się tak nie odnalazły w starciu z Progetto. Hmm.
To gramy teraz pytanie. <laughs>
Ale light jest, light jest problematyczny.
<laughs> Ja też nie wiem, co ty chcesz zrobić tym lightem, <laughs> kurna. Według mnie to możesz zrobić jakieś delikatne bardzo otwarcie, może?
A my byśmy grali tutaj to?
No, coś, coś takiego, no.
Ja ci się we mnie od razu wcelują. sto procent.
No to nie jest za mocno, tylko delikatnie, więc...
No wiem, wiem.
Ja P C R-ki.
Ja też.
Ech, kurna. No ale jakby zajął tą pozycję, to przecież nic mu się nie da zrobić.
No tak, ale nikt nie spotnę, no i muszę dalej podjechać i to zrobię.
No właśnie.
Bo oni pojechali tutaj na sto procent.
No pewnie tak jest. Ale nie możemy też by grać ogólnie tej flanki tylko, bo tu jest kapce, nie?
Mhm.
A ty nie możesz tu podjechać, bo ci mogą zaskoczyć, wychylić i giniesz.
No, nie spotnąłem.
Uważaj też, żeby cię jakoś tu nie zaskoczyli czy coś.
No wiem, wiem.
No właśnie, o tym mówię.
Kurde.
Trochę ryzykujesz, strasznie daleko ode mnie.
Nie, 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 nie. Nie ma nic.
Nic tu nie widzę, nie mam spota. Nie mam.
Nic, kompletne. Nie ma nic.
Nie mam spota. Chyba tu są.
Spota?
Nie mam spota, nie mam, nie mam nic.
Nie masz, dobra.
To... Mm.
Jesteśmy za daleko od kapa. Będzie strasznie na panikę, tak mi się wydaje.
Jest, mam.
Jest i strzał.
I spota też dostałem.
Jedzie do miasta.
Trochę wjechałem do miasta mocno.
Zaraz też podjadę.
Okej.
Bo chciałbym mu zrobić pechę tutaj, jakby przejeżdżał.
Okay. Ja bym tu podjechał się, bo jest tam Progetto Kamil.
Nie, kurna, nie możesz.
No wiem, no przecież mówię, że nie. O, jest, mam, mam Progetto.
Idę do ciebie.
Puszują mnie.
A ono jest zamknięte, jeżeli ja bym podjechał.
Mhm.
Ja podjeżdżam tam.
No jedź, jedź, jedź.
Też podjeżdżam.
On nam nie ucieknie.
I, i trzy jest tutaj. Więc kurde.
Jedna.
Nice.
Nice.
Jedzie, jedzie po ciebie. Cofnij, cofnij, cofnij do mnie, jeżeli możesz.
Tam jest drugie Progetto za nim. Minus jeden, z tyłu jest, jeszcze jedno.
Y, perma mam. Ja mam perma. Skończycie tego Progetto?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Multi, żeby i trzeci cię tam... O kurde.
Właśnie to, to możesz, to możesz skończyć.
Puszują mnie trzy.
Dobra, ja skończę Progetto, ja skończę Progetto, ja skończę Progetto.
Skończysz? Dobra.
Tak, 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 tak.
Pięknie.
I daj potem tego.
I trzy może mi dać pechę? Nie da, on się na...
Yy, mierzy we mnie.
Wiem, strzelam, strzelam. Robię go. Mierzy we mnie. Y, Kamil, pomóc ci?
Tak, ja ładuję. Ale raczej dam radę i tak.
Dobra, jadę. A ty i tak wolę ci pomóc, kurde.
Chociaż jedna, jedna, jedna pestka by się przydała.
Dobra, jadę, jadę, jadę. Dobra, ale ci polosowało.
Albo i nie.
Nice. Kurde. Dobra. Nice. Uff. On pikuje multi? Pikuje. Nice multi.
Dostał ode mnie i odbił się ode mnie.
Jadę mu na plecy. Piknie.
Ja na luzie tutaj.
Pięknie. Chodź multi.
Dobrze, że ciebie skowerowałem, byłem blisko.
Żółwik. No. Ale w timing idealnie uciekłem. Jezu.
On tak spanikował po pierwszym strzale ode mnie, że cię pusznął aż. czterysta, dobrze. Kurna.
To ja buduję dom.
Będzie ten, pewnie...
<laughs>
Pewnie jutro będzie za tysiąc sześćset.
Nie, fajnie, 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 fajnie. Jaram się jak zapalniczka. Spoko. No to dzisiaj można powiedzieć półfinał i finał. No to przyjemnie. Bardzo wam dziękuję za te przygody w turniejach. Super było.
No dzisiaj w, w końcu.
Również dziękuję.
Dzięki.
Papatki.
Dobra, jutro gramy na dychach?
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy.
Czas pokaże.
Zobaczymy. Dobra, to G L H F, elo elo.
No cześć.
Dzięki.
Siemka.
Pojawił się kod na wypożyczenie Pantery.